Moje wielkie greckie wesele dwa. Skad to znamy? Rodzine kocha, ale czasami daje sie we znaki. Rodzina to wspaniala rzecz, każdy z nas to potwierdzi. Daje wsparcie i jest przy nas na dobre i na zle. Jednak, choć to czasami trudno przyznac, sa momenty, kiedy daje się nam we znaki. Jak się okazuje, problem ten nie zna granic. Jak to może wyglądać, zobaczymy w filmie Moje wielkie greckie wesele dwa. Film pokazuje, jak potoczyły się losy bohaterów, których poznaliśmy oglądając Moje wielkie greckie wesele. Ta amerykańsko-kanadyjska komedia romantyczna z roku dwa tysiące drugiego była tak wielkim przebojem, że w roku dwa tysiące szesnastym powstał ciąg dalszy. W pierwszej części poznaliśmy Toulę Portokalos, Greczynkę wychowana w U S A. Toula miała trzydzieści lat. Pracowała, chciała być samodzielna. Jednak jej wielka grecka rodzina i tak uważała, że trzeba nie sterować i układać jej życie. Dla jej ojca jest to oczywiste, że wyjdzie z Greka. Kiedy na horyzoncie pojawia się Jan, wiadomo, że będzie kłopot. Teraz Jan, John Corbett, i Toula, Nia Vardalos, są już od lat po ślubie i maja dorosła córkę Paris, Elena Kampouris. Wybiera się ona na studia. Tak jak kiedyś rodzina chciała Touli wybierać męża, tak teraz zamierza jej córce wybrać uczelnię. Oczywiście to, że się w to mieszaja, jest podyktowanym wyłącznie troska o jej dobro. Jak mogłoby być inaczej? Może nie powinna studiować daleko od domu? Matka przecież nie chce, by córka je opuszczała. Dziadek ma w tej sprawie sprecyzowane zdanie, powinna się rozejrzeć za jakimś milym greckim koniecznie chłopcem. A potem mieć z nim gromadkę dzieci. Widzimy, jak powtarzalne mogą być losy następujących po sobie pokoleń. Duże zamieszanie przynosi też odkrycie, że tak naprawdę babcia i dziadek żyją bez ślubu. Przed laty ksiądz nie podpisał stosownego papierka. Cóż, trzeba to wyprostować. Znowu widzimy, jak ta rodzina jest liczna i jak mocno ze sobą związana. Większość bohaterów to sympatyczne osoby. I choć nieraz zachowuje się dziwnie, nie da się ich nie lubić. Grecy też kochają paczki. Czym różni się ich lukumades od naszych paczków? Mamy świetny przepis. Mięso mielone inaczej niż zwykle. Mamy najpyszniejsze przepisy z Grecji, Anglii i Włoch. To dobra inspiracja. Niedziela przecinek dwudziestego drugiego, dwadzieścia pięć, T V P jeden.